Cześć Wam, witam Was ze stacji benzynowej Orlenu w Łodzi. Jestem tuż przed wydarzeniem, które sam sobie wymyśliłem, czyli próba pobicia rekordu Guinnessa najdłuższego przejazdu samochodem produkcyjnym na jednym zbiorniku paliwa. Ten rekord wynosi dwa tysiące pięćset czterdzieści sześć kilometrów. Dawno temu, oprócz jazdy jak najszybciej samochodem, zacząłem interesować się też wszystkimi naj w motoryzacji, co jest najszybsze, najlepsze, najszybciej jeździ w zakrętach, również tymi pojazdami, które są najbardziej wydajne i można nimi pojechać najdalej, jak to tylko możliwe. Wydawało mi się, że przejechanie z Polski do Paryża na jednym zbiorniku paliwa będzie niemożliwe, pomimo że chciałem taką próbę dekadę temu podjąć, natomiast moja wiedza motoryzacyjna przez te dziesięć lat wzrosła, technologia motoryzacji również się rozwinęła, no i stwierdziłem, że warto powiedzieć sprawdzam. Zakończyliśmy właśnie tankowanie. Tankowanie trwało dłużej niż normalne tankowanie, ponieważ do odbicia jest to faktycznie około sześćdziesięciu sześciu litrów, tak jak jest deklarowana pojemność zbiornika paliwa. Natomiast no, wlewałem te ostatnie kilka, kilkanaście minut, kropla po kropelce, żeby zmieściło się absolutnie dla tego eksperymentu paliwa najwięcej, tak zwany podkorek, i weszło nam aż siedemdziesiąt cztery litry paliwa, czyli pełny zbiornik paliwa pod korek wyniósł nas czterysta pięćdziesiąt siedem złotych. Pytanie, czy za czterysta pięćdziesiąt siedem złotych da się dojechać do Paryża i z powrotem z Łodzi. Czy to nam się uda, zobaczycie w tym materiale.
Przed rozpoczęciem próby pobicia rekordu Guinnessa musieliśmy spełnić wcześniej przygotowane kryteria. Udokumentowanie procesu tankowania, przegląd techniczny samochodu, specjalna plomba na wlewie paliwa oraz urządzenia na pokładzie samochodu, które nagrywały każdy kilometr trasy i dokładnie zliczały dystans, aby później móc udowodnić prawdziwe dane. piątego marca po godzinie piętnastej ruszyliśmy w drogę. Jechałem sam na pokładzie mojej Skody Superb, a za mną mój zespół w drugim aucie dbał o techniczną stronę próby pobicia rekordu Guinnessa. Ich zadaniem było przypilnować tego, żeby na pewno każdy pokonany kilometr nagrał się na kamerze oraz żeby każdy kilometr był zapisany w specjalnym pliku G P X. Oprócz tego musieliśmy prowadzić tak zwany logbook, w którym wpisywaliśmy przerwy, zmiany kart pamięci w kamerach pokładowych czy postępy na trasie. To wszystko po to, żeby dostarczyć później dowody na to, czego dokonaliśmy. Pierwsza część trasy napawała optymizmem. Utrzymywałem średnie spalanie na poziomie dwa i osiem dziesiątych litra.
Się świetnie bawię, powiem Wam, jestem tak podekscytowany, że myślałem, że się po czterech godzinach bardziej zmęczę, ale no, aż chce mi się jechać. Jechaliśmy teraz pod wiatr, ale te parametry są bardzo dobre, jak na to, że jedziemy pod wiatr, bo mamy średnie zużycie paliwa na poziomie dwa i siedem dziesiątych litra. Dojechaliśmy do granicy. Średnia prędkość wyniosła osiemdziesiąt cztery i pół na godzinę z, z Łodzi, ze stacji benzynowej, podczas gdy Google Maps pokazuje poziom dziewięćdziesięciu trzech, czyli jedziemy naprawdę dynamicznie. Na moich wcześniejszych takich próbach eksperymentalnych jeździłem sporo wolniej, więc cieszę się, że zachowujemy naprawdę tą mobilność. Z górki regularnie jedziemy z maksymalnymi prędkościami dozwolonymi dla drogi szybkiego ruchu. Pod górkę zwalniamy, ale w wielu momentach też jestem w stanie pod górkę trzymać osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, tak jak, e, tiry. Nigdy nie widziałem takiego zasięgu, e, w tym samochodzie, bo jest to dwa tysiące trzydzieści kilometrów, a pokonaliśmy już prawie czterysta, czyli potencjalny zasięg w tej chwili dwa tysiące czterysta kilometrów jest, jest dość duży.
Czuję się fajnie, teraz siedemset czterdzieści kilometrów przez Niemcy. Najpierw jeszcze przejedziemy przez granicę.
Duże przewyższenia terenu, ciągłe podjazdy pod górkę, a także niska temperatura powodowały większe zużycie paliwa. Wtedy myślałem, że to po prostu nam się nie uda.
Trochę jestem zmęczony tą jazdą przez Niemcy. Ta końcówka taka e, optymistyczna, bo już myślałem w okolicach Frankfurtu, że, że to na pewno nam się nie uda. W tej chwili wygląda, że może być na styk, także walka będzie trwała do samego końca. Z pewnością łatwiej by było jeździć w kółko po Polsce, tak po nizinie. Jednak jak jest z górki pod górkę, no to jest trudniej uzyskiwać takie niskie, niskie spalania. A teraz idę trochę pochodzić, bo długo siedziałem.
Po siedemnastu godzinach podróży dojechaliśmy do Disneylandu, ale to był jedynie półmetek naszej misji.
tysiąc pięćset kilometrów za nami. Nie wiedziałem, że próba pobicia rekordu Guinnessa po raz pierwszy w życiu przyprowadzi mnie do Disneylandu. Natomiast nie będziemy tu, szczerze mówiąc, długo. Odhaczyliśmy ten punkt, no i ustalamy podróż, jak wrócić do Polski, żeby ten rekord pobić.
No a o czym tak sobie myślisz, jak tak sobie jedziesz?
Wiesz co, dużo myślę o spalaniu. <laughs> Nie, nie ukrywam, że mnie to fascynuje, jak długa będzie ta górka, albo jak, jaki będzie ostry ten zjazd. Na przykład denerwuję się na siebie, gdy wniosę za dużo prędkości na szczyt.
Musieliśmy jeszcze wrócić do Polski, oczywiście nadal na tym samym paliwie, które zatankowaliśmy w Łodzi. Podjęliśmy jednak decyzję o zmianie trasy powrotnej. Zamiast powrotu przez Niemcy zdecydowaliśmy się na powrót przez Belgię, Holandię i północną częścią Niemiec, żeby uniknąć podjazdów i niekorzystnych wiatrów.
Szybki powrót, nie?
No.
Długo nie byliśmy na tych czasach. Uratował mnie wiatr i trasa. Dobrze, że e, użyliśmy koła ratunkowego w postaci telefonu do przyjaciela. Szymon Gospodarczyk odebrał. Okazało się, że on umie rozczytać, gdzie jest stromo, a gdzie jest dobra nizina do wydajnej jazdy Superbem. Sprawdził wiatry i powiedział nam, jedziecie przez Belgię, no i jesteśmy w grze.
No i to była bardzo dobra decyzja, żeby wracać inną drogą, ponieważ dzięki temu udało nam się pobić rekord Guinnessa, który dotychczas wynosił dwa tysiące pięćset czterdzieści sześć kilometrów. Moja Skoda Superb na paliwie Orlen Efekta stanęła po przejechaniu dwa tysiące osiemset trzydzieści jeden kilometrów, co oznacza, że pobiliśmy wcześniejszy rekord o blisko trzysta kilometrów. Oznacza to również, że można dojechać z Polski do Disneylandu i z powrotem na jednym baku paliwa.
dwa tysiące osiemset trzydzieści jeden. Na rowerku? W trybie kolarskim, no. W trybie kolarz. Słuchajcie, wróciłem właśnie z pierwszej rundy Mistrzostw Europy i czekała na mnie przesyłka, którą razem z wami chciałbym rozpakować. Spodziewam się, co w niej może być, ale sprawdźmy, czy aby na pewno. O, taka koperta z napisem World Record Guinness, a w środku
Oficjalne potwierdzenie, że wspólnie z zespołem zostaliśmy rekor-, rekordzistami Guinnessa. Na jednym zbiorniku paliwa przejechaliśmy dwa tysiące osiemset trzydzieści jeden kilometrów pomiędzy piątym a siódmym marca dwa tysiące dwudziestego piątego, także bardzo się cieszę i oficjalnie potwierdzam, że mamy rekord Guinnessa, natomiast kategoria, w której braliśmy udział, była absolutnie technologiczna, także nie byłoby to możliwe bez świetnego samochodu, na świetnych oponach i na jedynym właściwym paliwie. Dziękuję Wam i pozdrawiam.